Siemano, jestem fotografem, robię sobie content na TikToka.
O nie.
Masz bardzo fajną stylówkę, mógłbym ci zrobić fajny portret?
Okej.
Super, jak się nazywasz?
Ewa.
Ewa, cześć, Jonasz.
Nie mam TikToka, ja mam z torebką bez, telefonem bez, nie wiem, co robić.
Wiesz co, może być z torebką, żeby telefon też cześć. <laughs> Okej. Dzięki <laughs> za zaufanie. Gitarka. No to stań sobie może tutaj i popatrz gdzieś tam w dal. O to chodzi, sztosik. Bardzo fajne dziarki. Raz, dwa, trzy i popatrzcie tu. W nocy to w ogóle zarąbiście wygląda. Dobra. Nie no, sztosik, ładnie. Coś myślałaś nad jakimś modelingiem kiedyś?
No co ty? Prosta dziewczyna.
Ostatnia rzecz w sumie, jaką masz wiadomość do świata?
Nie zabijajcie zwierząt i szanujcie swoich rodziców.